Mnie już język odpada i palce martwieją od pisania nieustannie tego samego. Jeszcze pamiętam czterdzieści lat temu, w sześćdziesiątym dziewiątym roku, pisałem o przypadku ze Szwecji, w którym dziecko polskich emigrantów, Żydów z Polski, zaczęło mieć jakieś dziwne plamy na ciele, więc lekarze orzekli, że to rodzice, wiadomo, przyjechali z dzikiej Polski, to biją dziecko, prawda? Wyśmieszone, zabrali rodzicom dziecko, oddali do domu dziecka. Rodzice walczyli o to dziecko chyba z półtorej roku i już było, można było wygrać, bo okazało się, że ono będąc w przedszkolu dalej ma te, ma te, ma te plamy, z czego okazało się, że ma taką chorobę posocznicę chyba to się nazywało. No i ten, i w związku z tym, w związku z tym to nie jest wina rodziców, ale nie oddano rodzicom dziecka, ponieważ byli to biedni akurat Żydzi i uznano, że warunki u nich w domu są gorsze niż warunki w domu dziecka, więc byłby to szok dla dziecka, gdyby go z tego, z tego domu dziecka przeniesiono do domu rodzinnego. No to jak socjalizm, to wiadomo, socjalizm w Szwecji najwyżej rozwinięty chyba na świecie. Potem pamiętam, lat temu chyba dziesięć już, walczyłem o taką małą dziewczynkę w Babicach Starych pod Warszawą, tam w kierunku na Izabelin. Dziecko, dziecko było leciutko upośledzone umysłowo, ale kochane, no, kochane milusie dziecko. Miało trójkę braci starszych już takich, jeden dorosły, czy czwórka, nawet nie pamiętam. No i rodzice tacy zwykli, prości ludzie, oni sobie tam dostali tam kawałeczek ziemi koło słupa elektrycznego, tam sobie wysokiego napięcia, tam sobie budowali taką chałupkę, sam człowiek facet to wszystko zrobił, sam budował. No i ta mała miała tam kilka latek, nie pamiętam ile, chyba z sześć. No i ponieważ no, bał się, że jak tam są narzędzia porozrzucane, to wejdzie po jakąś piłę albo coś, to dziecko wstawiał do, do łóżeczka takiego, normalne dziecko, łóżeczko takie drewniane z prętami, ponieważ dziecko te pręty wyłamało, wyłamało kilka, no to pozabijało je dyktą, żeby nie mogło wyjść. No i zrobiła się afera, dziecko trzymane w skrzyni, w skrzyni i na, na polecenie kuratora przyszła policja. Yy, mimo że brat, to było pod opieką brata trzynastoletniego, to siłą to dziecko wyrwano mu z rąk, zabrano do domu dziecka. Walczyłem o to chyba z trzy cztery miesiące to trwało. W końcu sąd raczył warunkowo to dziecko rodzicom oddać. No i teraz znowuż mamy, mamy kolejną aferę nagłośnioną, tam w Szamotułach, prawda, pisałem o tym już chyba dwukrotnie na blogu. Zabrano dziecko bez żadnych powodów, bez żadnych. Matka y, miała oczywiście trójkę dzieci, które oddano do domu dziecka, bo jej, ich ojciec ją porzucił, ale z drugim, z drugim panem miała trójkę dzieci, normalnie wychowanych, normalnie wychodzących, świetnie, świetnie się opiekowała nimi. Są liczne świadectwa i szkoły, i księdza.
Księdza nawet, no, mimo że rodzina żyje, żyje bez ślubu, to konkubinat jest. No i co? I kurator zdecydował, żeby dziecko odebrać. Niemowlę wyrwano dziecko matce, która karmiła piersią. Prawda? Zabrano dziecko matce i nie oddano do tej pory. Już były interwencje rządowe, Rzecznik Praw Obywatelskich i nic. I okazuje się, że nie można tego dziecka oddać. Proszę Państwa, my znamy takie wypadki drastyczne, ale mniej drastycznych zdarza się tygodniowo po kilka. Bo to ludzie są różni i za każdym razem włączają się służby socjalne, kuratorzy, którzy mają się opiekować rodziną, a naprawdę rozbijają tę rodzinę. Powiedzmy sobie wreszcie raz, raz na zawsze. Dziecko należy do rodziców. I koniec. Nawet gdyby okazało się, że są to źli rodzice. Nawet są to źli rodzice. To trudno, proszę Państwa. Na pewno straty z tego powodu będą mniejsze niż straty z powodu wypadków samochodowych, a jednak nie nakazujemy trzymania wszystkich samochodów w garażu, prawda?